Rano byłam na zakupach i zrobiłam przebitki z tego, co kupuję, co wrzucam do koszyka. Niestety zrobiłam to odwróconą kamerą, przez co nie wygląda to najlepiej, ale mimo wszystko wstawiam to do filmu. Ze sklepu, rozpakowałam zakupy. Zakupy kosztowały mnie 49 euro w Carrefourze. Planuję, żeby mi wystarczyły na tydzień, no może 5 dni. I nie planuję w międzyczasie nigdzie chodzić do żadnych sklepów, ewentualnie może dokupię sobie wodę. A teraz zrobię sobie zupkę z pora.
Cześć. Przychodzę na chwilę, żeby opowiedzieć, jak mija mi dzień. Jest godzina 2 dopiero tak naprawdę, ale obudziłam się już o godzinie 5, więc dla mnie dzień już był bardzo długi. Wstałam, zrobiłam Duolingo. Po zrobieniu Duolingo tak czekałam i czekałam, aż się zrobi jasno, żeby iść z psami, a później poszłam z psami, jak już było jasno, to znowu musiałam pójść do sklepu, żeby zrobić zakupy na cały tydzień. Zrobiłam zakupy w sklepie, w supermarkecie tutaj. Taki mniej więcej mam plan żywnościowy, że nie będę kupować nie wiadomo gdzie, chyba że wyjątkowo mogę sobie gdzieś pójść na jakimś, nie wiem, coś typowo hiszpańskiego, ale tak to będę sobie gotować albo będę jeść kanapki, bo tak naprawdę są dla mnie ważniejsze rzeczy niż jedzenie, na które mogę wydać pieniądze na takiej wycieczce, a nie chcę, żeby ona kosztowała miliony. Zabrałam ze sobą Thermomixa, więc będę codziennie praktycznie robić z Thermomixa jakąś potrawę albo z pomocą Thermomixa. To nie zajmuje dużo czasu ani dużo wysiłku, a składniki już pokupowałam na cały tydzień gotowania, więc jestem przygotowana.
Poszłam do Carrefoura tutaj w Torrevieja i w Carrefourze porobiłam filmiki krótkie z tego, co kupuję i oczywiście zrobiłam je w złym formacie, czyli odwróconym takim, a nie w formacie do YouTube'a, ale wstawię takie krótkie, krótką wstawkę minutową z tego, co mniej więcej kupowałam w sklepie. Później zrobiłam zupę. Byłam z psami na bardzo długim spacerze. Zaraz idę z nimi jeszcze na inny spacer, na drugi spacer. Jest ładna pogoda, jest ciepło, ale bardzo wieje. Jest przez to chłodniej niż by się wydawało. Ale jest przyjemnie, to znaczy no w porównaniu z tym, że w Holandii jest w tym momencie są temperatury powyżej zera, ale ledwo powyżej zera, no to nie mam na co narzekać, chociaż powiem, że w tym apartamencie nie jest aż tak ciepło przy takiej temperaturze, że to się jeszcze nie ma czego aż tak nagrzać, jak nie świeci słońce. Poza tym, co ciekawego, bardzo fajnie mi się tutaj, bardzo fajnie mi się tu mieszka, jak na razie. Mam wszystko, co potrzebuję. Mam kuchnię, mam łazienkę, dwie sypialnie. Porozkładałam sobie rzeczy, porozkładałam sobie zakupy wszystkie do lodówki. Mam już wszystko w swoim w takim miejscu, że mogę wszystko znaleźć. No i tyle. Rozłożyłam sobie też swoje miejsce do pracy. Wszystko mam, wszystko działa. Jedno, o czym nie pomyślałam, to to, że myszka może mi nie działać tutaj na podłożu. No i nie działa mi myszka. I poszłam do sklepu, do Carrefoura i w sumie zapomniałam w tym Carrefourze kupić tej podkładki pod myszkę. Szukałam na internecie tak szybko, czym można zastąpić podkładkę pod myszkę. I przeczytałam, że można zrobić podkładkę pod myszkę ze starej zasłony, więc stwierdziłam, Boże, to chyba <laughs> jednak sobie kupię. Aż tak bardzo nie jestem tutaj wyposażona, żeby sobie robić ze starej zasłony podkładkę pod myszkę. Więc będę musiała jeszcze pomyśleć, chociaż z tego co pamiętam, to kiedyś pracowałam na pustej kartce papieru.
Może tak jakoś zrobię. Może wy wiecie, jak można zastąpić podkładkę pod myszkę. Czym najlepiej. No i tak. Dzisiaj jeszcze chwilę pochodzę, potem poczytam sobie książkę i tak naprawdę ten wyjazd, ten wyjazd jest dla mnie czymś takim, że ja będę robić, na co mam ochotę. Jeżeli mam ochotę iść zwiedzać, to będę chodzić zwiedzać. Jeżeli mam ochotę iść robić zakupy, to będę robić zakupy. A jeśli będę miała ochotę, żeby poczytać książkę i cały dzień nie wychodzić z domu, to będę to tak robić. Nie będę siebie przymuszać do tego, że mam intensywnie spędzać ten czas, bo mi chodziło o to, żeby ten czas spędzić tak, jak ja potrzebuję, żeby jakoś, nie wiem, zatrzymać się na chwilę, zastanowić się nad wszystkim, żeby mieć czas, żeby się zrelaksować, spokojnie pochodzić sobie z psami. Jakoś tak w tym biegu, jak się jest w swoim miejscu, w swoim domu, to zawsze się szuka czegoś do zrobienia, zawsze przejdzie się obok, tu się przejdzie obok pralki, tu się przejdzie, podłoga trzeba umyć, tu ciągle jest coś do robienia i wychodzenia gdzieś, a tu po prostu chciałam spędzić ten czas tak, jak będę czuła. Mam ze sobą 3 książki, 4 książki. Nie wiem, czy dam radę je przeczytać, bo jestem powolnym czytaczem książek. Szczególnie, że są to książki w języku niderlandzkim i mimo, że dosyć dobrze się umiem w nim czytać, to jednak zawsze zajmuje mi więcej czasu takie, żebym skupienie się na takiej książce. No i poza tym co? Przejdę się jeszcze na spacer. Spróbuję obrobić ten film na YouTubie. Dajcie mi znać, jak mi idzie, czy jest to coś, co da się oglądać, czy nie. Czy chcielibyście coś innego zobaczyć, bo jestem zupełnie początkująca w tym temacie i I coś tam próbuję w każdym razie, co generalnie na podstawie tego, co przez lata oglądałam na YouTubie, bo ja jestem przez lata, można powiedzieć, uzależniona od YouTube'a i oglądam różnych twórców. To zazwyczaj takich twórców, którzy pokazują swoje życie, czyli lifestyle'owych chyba się to mówi. No i takim właśnie twórcą też chciałam zostać, bo to mi jest najbliższe, a przy okazji pewnie pokazałyby się jakieś inne poboczne tematy. Dobra, to na ten moment kończę. Zobaczę, czy jeszcze mi się coś uda ciekawego nagrać. I trzymajcie się, ja się tutaj też trzymam. Pieski się też trzymają. I do następnego. Hej!